Dzień dobry, znajdujemy się w salonie autoryzowanego dealera marki Volkswagen City Motors Gdańsk. W tym nagraniu chciałbym zaprezentować Państwu samochód Volkswagen Passat Variant w wersji Elegance z dwulitrowym silnikiem diesla o mocy 190 koni i siedmiobiegową automatyczną skrzynią DSG. Premiera odświeżonej wersji Passata miała miejsce w 2019 roku, a lifting obejmował m.in. przemodelowane zderzaki z przodu i z tyłu, udoskonalone reflektory LED oraz najważniejsze, komplet nowoczesnych technologii IQ Drive, czyli licznych inteligentnych i innowacyjnych systemów asystujących. Auto zostało wyposażone w sportowe 18-calowe obręcze aluminiowe Dartford, a polakierowane jest w popularnym srebrnym metalicznym lakierze Piryt. Wchodząc do auta, w oczy rzuca się nowoczesny Digital Cockpit, czyli ponad 9-calowy ekran nawigacji satelitarnej Discover Pro z bezprzewodowym już App Connectem oraz współpracujący z nim 10-calowy personalizowany cyfrowy zestaw wskaźników Active Info Display. Ponadto auto zostało wyposażone w zaawansowany system oświetlenia IQ Light, czyli inteligentne reflektory LED Matrix z przodu pojazdu oraz LEDowe reflektory 3D z przodu i z tyłu. Na liście wyposażenia mogą również znaleźć się skórzane fotele z funkcją pamięci, masażu, podgrzewania oraz klimatyzacji, co jest nowością w Passacie. Elektryczna klapa bagażnika sterowana na gest kryje 650 litrów pojemności minimalnej z możliwością powiększenia do 1780 litrów po złożeniu na płasko siedzeń z tyłu. Jeśli mają Państwo pytania lub chcą Państwo uzyskać więcej informacji, to zapraszamy do kontaktu telefonicznego, e-mail lub wideokonferencję. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w salonie.